sto subskrybentów witam na moim kanale już. Bardzo wam dziękuję, że znów jesteście tu. Premiera dwudziestego dziewiątego sierpnia o godzinie jedenastej, a ja już zapraszam do oglądania. Siema, jestem Jamnik. W dzisiejszym odcinku znalazłem sobie grę, widzowie, surfowanie i pingwinek V S Jamnik. Yy, tak, serio. Może tak się nie nazywa. Po prostu widzowie, chciałem iść na Discorda, a jakiegoś internetu nie mam, no i no i taka gra mi wyskoczyła, więc powiem, nagram odcinek, widzę, tutaj trzeba jak... Dawaj, pingwinek! No więc dzisiaj cała najdłużej. Chciałbym wam bardzo, bardzo i to bardzo podziękować za sto subskrybentów. Bardzo, no widzę, miło jest, że mieliśmy to do końca wakacji, widzowie. Bardzo mi fajnie. Mm. No i co, widzowie, no lecimy po prostu, widzowie. E, z pingwinkiem jakimś. Ciekawe, ile tutaj przypłyniemy, bo już mamy tutaj, posurfowaliśmy, widzowie, z kilometr zaraz będzie. E, tak, już jest kilometr za nami, widzowie, bo tysiąc metrów to kilometr, kto nie zna się na tym, no to i... Nie, no dobra, no. Dobra, więc my jedziemy tutaj, mamy po prostu, nie możemy walnąć, mamy tutaj trzy serduszka. O, myślę, że to długo będę płynął. O, ktoś tam spadł. O, o. O, mia-, ja miałem problem. Co tam jest? Dobra. Zaraz będą dwa kilometry, widzowie. E, e, e. Nara. Oni to w ogóle motorówkami, niektórzy jakieś stare dziadki, ja jestem szybszy. Pingwinek, jamnik szybszy, <laughs> ja pierdzielę. O Jezus, ktoś tu spadł. Oj, oj, spadliście. Kurde, tam serduszko było. Oni spadają, a ja już przypłynąłem. Wow, płyń. Siu! Ej, płyń. No, więc dwa i pół kilometra zaraz będą, widzowie. No i tak dzisiaj sobie, widzę, gramy w taką dziwną grę. Serio, widzę, znalazłem ją przed chwilą. Nie miałem w zamiarach odcinka nagrywać żadnego, widzowie. Więc no, widzę, nagrałem nutę Disco Polo na sto subskrybentów. Mam nadzieję, że wam się będzie podobała, bo pracowałem nad nią długo, ale mniej niż nad piosenką Wakacje, ale dłużej niż... Yy... Czy mnie coś goni? Halo! Nara. Dłużej niż nad piosenką wakacji, yy, krócej niż nad piosenką wak... O, o, pierwszy raz wiersznąłem się po trzecim kilometrze. Okej. Okay. A daj mi wylecieć, dzięki. Jest to bardzo trudny teren. O nie! Zostało nam jedno serduszko. Ej, serio, źle teraz, widzowie. Płyń. Halo? Piesio. Wow, co ja mam teraz? A, z pieskiem jestem.
Nie wiem, co to mi daje, że jestem z pieskiem. Yy, nie wiem, jeśli graliście w tą grę, na pewno nie. <laughs> X D. No. Tutaj błyskawica, ale no, nie wezmę ich. Tu są te... Nara. Dobra, cztery kilometry przepłynięte, widzowie. Kurde, po te serduszko fajnie byłoby. Jakbym z nią się potrącił. A czemu on chce mnie? Zostaw mnie, świnio! Świnia mnie goni, widzowie. Wykiwałem świnię. Dobra, zaraz będzie piąty... Nie, jak to się... Za, jakby to ode mnie, widzowie, by... X D. Dobra, pięć kilometrów przepłyniętych, widzowie, z ps, jakby z psem nie wiem ile, chyba dwa, bo... Po prostu trzeba... Oj, oj. Nie, no serio, mogłem mieć... Nie, no nie wytrzymam, serio. Nie, serio. Elo! Uuu, ale widzowie, surfujemy! Oj, oj, oj! Jedziemy teraz szybko. Siema. Dobra, teraz jakaś adrenalina we mnie weszła, szczerze, widzowie. No i znów. <laughs> No więc... Yy... No, zostało mi ostatnie serduszko. sześć kilometrów przepłyniętych. No i chuj, ten... Nie! Nie wytrzymię. Kolejna gierka. Weź, weź, brawo. Leć. Chyba błyskawice to jest prędkość, widzowie, wiecie? Bo już przepłynąłem dwieście metrów. Szu. Nie wiem, czy ja mogę serio na trzysetnym metrze już nie. Co? Ja pierdzielę. Nie wiem, ja gram w jakiegoś pingwinka, widzowie. Nie wiem, jakby w życiu już nie miałbym nic do robienia, serio, widzowie. Nie wiem, nie wiem, serio, płynę. Na jednym serduszku, widzowie, to będzie hardcore. To jest hardcore, co ja robię. Let's go!
Nagrywam odcinek, zaraz zadzwonię. Widzę ważne sprawy, to były... Yy, no nagrywam odcinek, więc no jeszcze mi telefon musiał zadzwonić w czasie odcinka, gdzie płynę jakimś delfinkiem. Kurde. Dawaj, dawaj, już tysiąc metrów przepłynięte, czyli kilometr, widzowie, za nami już. O Jezu, jakiś stary dziadek tutaj płynie. O, o nie, no serio tam. Pingwinek, widzowie, na desce, <laughs> ja pierdzielę. Nie wytrzymię, widzowie, serio. Pingwinek na desce, no nie wiem, czy ktoś to widział, szczerze. Nie! Znów mnie goni, tam serduszko było. O kurde. Ja bym potrzebował jakieś serduszko, widzowie. O, o. Wow. Halo! Czemu mnie to gówno... Ośmiornica mnie zjadła. Nie wiem, co to za gra, widzowie, ale jest mega iks de. Serio. No kurde, nie wziąłem nawet tego. Dobra, moim celem jest teraz przepłynięcie dziesięć tysięcy metrów. Nie, kurde. Nie no, iks de nawet sto metrów nie przepłynąłem, a ja już użyłem serduszko jeden, nie, ja pierdzielę, nie wiem, czy nie. Tiger Rage'a mam w skrócie. Nie wiem, ale znów na jednym serduszku mam, ja nie wiem, ja Rage'a mam. Ej. Ja się znów, widzowie, mam na jednym serduszku gram. Widzowie, nie wiem, jakby... Kurde, to, to prawie znów walnąłem. Serduszka, serduszka, gdzie jesteście? Płynę po serduszka. Płyń. Eee, nie wytrzymię. Dobra, widzowie, teraz jak nie przepłynę dziesięć tysięcy metrów, to ja nie wiem. Dawaj, jamnik. Dawaj, pingwin. Dzisiaj jestem pingwin jamnik, wiecie, widzowie? Jestem pingwinem. Ja w sumie to nawet niku nie można dać iks de. Nie, to jest gra bezinternetowa, widzę. Kto nie ma internetów, ten nią gra. <laughs> Ale nawet fajna ta gra jest. Taka trzy gwiazdki widzę, bym mógł dać na opinii Google.
Jezus, wolniaki, nara, bo tutaj jamnik jedzie. Oj, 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 oj. Ale to ode mnie nie zależało przecież, halo. To ode mnie przecież nie, widzowie, nie zależało, prawda? Co? X D. Serio, nie wiem. Dobra, przypłyń tutaj, bo nie chcę mieć z tym do czynienia, gównem, które mnie... Z... Nie no, te gówno mnie znów goni, ej! Czy ja serio wykiwałem? Tak easy? Easy z tobą, ośmiornica. Nie no, serio. Nie wiem, czy nie. To jakby serio. Co? X D, widzowie. Nie wiem. Ta gra jest jakaś posrana. Ostatnia gierka, widzowie. No weź to. Pingwin! Cholera jasna, jesteś dziwny pingwin, wiesz o tym. Jesteś pingi pingi. Bajka z pingwinem była pingi pingi. Oglądałem ją w dzieciństwie. Serio. I teraz z nim jadę. Uwaga! Pingwin jedzie. Który się wpierdolił w coś. Nie, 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 serio, ja teraz dostałem, to jest gorsze niż Fortnite. Jedź. Jedź. To nawet głosu ta gra, widzowie, nie ma. Dawaj! Jedź! Pingwin, kurde, jedź! Ja tylko od ciebie tego oczekuję, żebyś kurde jechał. Pingi, jedź. Jedź. Jedź! Leć! Brawo. Zaraz kilometr za nami będzie. Kilometr za nami, widzowie, już jest. Teraz. My dalej jedziemy. Nie, no te gówno mnie znów goni. Dziadki, nara, nas to śmiernica goni. Uciekajcie lepiej, dziadki, a nie, że wy będziecie płynąć, nie wiem jak. <laughs> Brawo. O nie, no te gówno mnie goni znów. Nie! Jeśli to mnie będzie dalej goniło, to już nie wiem serdecznie, widzowie, co to za gra. Dobra, po prostu luz teraz mam. Żartowałem. Serio? To gówno mnie goni dalej, tak powiem. Nie, to mnie dalej goni.
To gówno mnie dalej goni, ucieka jamnik! O nie, no kolejny to gówno tu jest. Nie! Te gówno mnie goni i mnie zje. A, jeszcze się wpierdzieliłem. A nie, jeszcze nie. Teraz tak. <laughs> Resp. Fuck. Dziękuję wam, widzowie, za oglądanie tego filmu. Jakaś dziwna mapa, serio widzowie, więc zostawcie suba, lajka. Bardzo wam dziękuję za sto subów. No i co? Nara, widzowie, miłego dnia. Pa, pa.